No, witam was widzowie w kolejnej odcinku Manor Lords.
Summer's coming soon, and
Mamy kwiecień, trochę pograłem poza odcinkiem. Jedyne co się zmieniło, to mamy kamień, mamy tu ludzi, mamy faktorię. No i tu już sprzedajemy wapień. W warsztacie murarskim już pracownicy nam robią obrobiony kamień. Ogólnie kamienia mamy 19. Więc trochę mają do roboty. Mamy kwiecień, to mamy porę na jagodki. Zbieramy, zbieramy. Czekamy na kupca, aż zabierze wapnia trochę. Wapnia nam nigdy nie zabraknie. Wreszcie zima poszła. Także nieskończony zysk. To praktycznie, bo to się nigdy nie skończy, a bo mamy nieskończone złoże. A my zbudujemy więcej domów. Tylko potrzebujemy jakiegoś człowieka, nie? No tutaj nie weźmiemy nic, bo tutaj potrzebujemy.
Me, on and on.
Już zarobiliśmy. Ale gdzie my nie potrzebujemy ludzi? No tutaj może być jednego mniej. <clears throat> A tutaj sobie cały czas wydobywamy kamień. Możemy sobie podejść, zobaczyć, jak to tam robią. W kamieniołomie łupie sobie. To se kładzie.
Why do I have to carry this alone?
Narzeka na pracę. No ogólnie ładna grafika w tej grze, prawda widzowie?
Summer's coming soon, and soon the beating sun.
Moja ulubiona średniowieczna gra. Może sobie pójdziemy do faktorii i zobaczyć, jak to tam wygląda. Tutaj oczywiście jakieś drogi mają, żeby nie było. No, tak wygląda faktoria, tu się tam kładą materiały i oni wywożą kupcy.
Summer's coming soon, and soon the beating sun.
O, tutaj zobaczymy, jak to robią. Będzie jest animacja zrobiona. Ale chyba nie ma animacji. Czy jest? A tutaj widzimy jakiś kilof. Ale tutaj tak stukają, stukają i z tego wychodzi coś. Za rok, jak będzie więcej mieszkańców, trzeba będzie zrobić Trzeba będzie zrobić pola uprawne, żeby żarcia było więcej, bo z jagód na razie nam na 9 miesięcy wystarcza, to za mało.
Bring this here really on.
Mamy 137 pieniędzy, co mnie cieszy. Ale czemu on wapnia nie weźmie sobie? Nie wiem. Czemu on sobie wapnia... O, poszedł po wapnie. A mógłby wziąć wszystko. Bo ile mamy wapnia? 19. A on chyba 10 wywozi, tak ustaliliśmy. Ale potrzebujemy tutaj ludzi.
The veritable masterpiece of carpentry.
Dobra, tu mają jakieś ogródki.
Solid as a rock, twice as heavy.
Żeby jakby nie były takie puste. 4 lata na jabłka czekać. No wiecie co? To już chyba trochę za dużo. A możemy zagrodę zbudować. Dla kus. A i to teraz za kasę się nie robi, widzę. Aha, to już nie możemy więcej. Mhm. A sad jabłoni gdzieś? Widzę, że też nie. A tu? Nie. Za niski poziom. Czyli trzeba by to byłoby ulepszać, ale nam brakuje tak. Opału mamy, jedzenie mamy. Mięsa im brakuje i dostępu do kościoła. Tu mamy targowisko, to jest na 100, wolne miejsce 592. Trochę tego jest. Wapnia trochę jest. Kamień sobie robią. 44 kamienia mamy obrobionego. Zaraz sobie zobaczymy, ile to na handlu wynosi. Żeby kupić szlak handlowy, to 100 tych monet trzeba wydać. A 15 jest wart kamień obrobiony. No taki zwykły to się nie warto. Tak wam powiem.
Ale nasi ludzie będą sobie budować, ulepszać sobie ten miejsca w ogródku. Tu już widzę pierwsze kury. Jedzenie dały. To będzie więcej jedzenia. Zobaczcie, już podskoczyło na 10 miesięcy. W okresie jesieni to trzeba będzie co? Puścić ludzi na rąbanie drewna i na sianie. O, zobaczcie, tu z młode drzewa nasze są. A to tak słabo wyszło to. Podoba mi się ta realistyka tu. Zobaczcie, nawet coś tu jest. Stare gałęzie. Zobaczymy, ile to on ma na handlu wywieźć.
You a bit of a drink. So could I.
31 kamienia, wapnia. Z kamieniem też możemy już coś podziałać. To mnie cieszy, że on wydobywuje kamień i wapń. A co to jest? Nieobrobione, dobra, dobra. Kiedyś był po prostu kamień, kamień i gówno z tego było. A teraz można go ulepszać. Upgrading taki. A trzeba zobaczyć, gdzie są najlepsze pola. Nie wiem, co to znaczy. Czas taki średni chyba, czy coś? Na pszenicę, a na przykład jęczmień? No na jęczmień to tu my nie mamy dobrych pól. Miejsca. Takie miejsce, żeby wiecie, nie? Gdzie tu len. No na len też nie. Tu chcę ludzi mieć. To może tak gdzieś po drugiej stronie. Zobaczcie, takie na przykład by się zrobiło takie o. Co? Nie można? Czemu? Czekajcie, a tak? Tak? Aha. Tak? No to do drogi nie może dosięgać, dobra. Zrobimy tak. Na przykład takie pole. Narożnik, rozmiar 6, 9, 6 na 9, 6 na 3. 6 na 9 większe byłoby. I takie pole na jeden rok nam by wystarczyło. A to potrzeba byłoby więcej ludzi. Na przykład takie... O.
I zobaczymy, ile jest tam ugoru i z czego najwięcej. Pszenicy, no czyli dobrze, że pszenicy najwięcej, bo jedzenia będzie więcej. Dobra, mamy jakiegoś człowieka wolnego. Puścimy go do pracy. Zbieranie jagód sezonowe. A tutaj widzę, że zbudowali jakieś takie domy. Tutaj coś pani chce, powiększenie. No dobra, jak chcę powiększyć, tutaj też. A tu? Tu już nie chcę. A co ona tu chce powiększyć? Dom czy co? No i trochę pieniędzy już jest, to mnie cieszy. Nie wiem, jak to działa, to powiększenie ich. No trochę daleka droga jest tutaj. Mogę tu drogę zrobić? Nie, nie, bo tu już wchodzę na teren. Tutaj pieszo muszą łazić. Okej. Trochę daleko to zrobiłem ten targ. Taka ziemia fajna, nie? Tylko, zobaczcie, nie? Tylko kamień jest. A ja bym wolał na przykład żelazo, nie? Mieć na fulla. Ale tu widzę rybki, ile? 372. No to tutaj sezonowe, czyli ja nie wiem, to chyba w całym roku można zbierać te ryby, łowić w sensie. Zbierać. A grzybki ile są warte w faktorii? Jedzenie, nie? Trzeba wejść. Chyba jest to. No, grzyby nie są takie opłacalne. A ryby? No to ryby to mamy podział, widzę. Na karpie i na węgorze jeszcze. Na karpie są drogie. Ale ile mamy już jagód? No tam trochę zrywają. 115 jagód. Im więcej, tym lepiej dla nas. I patrzcie, jak mamy na przykład już tutaj se pole zrobiłem. To jest nasze pole? Ono trochę duże. Dobra, załóżmy, że pół obsieją.
No to na przykład, dobra, tu mamy pole. Jeszcze trzeba sprawdzić jakość młyna i wiatru. Skoro tu mamy wiatr, to chyba będzie dobrze, nie? Bo tu woda, no to musi być jako tako wiatr. Ale można też tutaj położyć. O, nie? Na przykład. Tu młyn. Gospodarstwo na przykład, nie wiem, gdzieś tu. Chociaż nie, bo gospodarstwo to, a tu domy, to tak nie pasuje. Na przykład gdzieś po jednej stronie, nie? Najlepiej kłaść. Stawiać tu. I co, już się zbudowali tu? Nie. Coś tu budują, ale co? Nie wiem, czy oni chcą jakby domy lepsze mieć na zimę? O! O, zobaczcie, tu możemy sobie zrobić co chcemy. Warzywa. O to chodziło, dobra. To możemy, nie wiem, zainwestować w śliwki? Tak? Kapusta. Nie, to nie kapusta, to jest to... Świnie czy kozy? Chyba świnie lepsze. Co tańsze? Tak samo. A to co to jest w takim układzie? Nie wiem, czy to burak, czy co? No tutaj kura to wiadomo, nie? A to upgrading. Niech się upgrade'uje. Co mamy? Lipiec. To już o 93. Wprowadza się nowa rodzina. Cieszy mnie to. Im więcej rodzin, tym lepiej, bo jedzenia mamy dużo. Ale tak planuję zimą w tej grze właśnie narobić trochę tu, trochę do gospodarstwa. Ja bym tu nawet mógł drogę im zbudować. Czy się tak nie da? Nie da się. A szkoda, bo w starej wersji można było połączyć drogę do pola. A teraz przejdą z buta. No i co? Co tam sobie wbudowali? Przybudówkę. Widzicie? Taką przybudówkę z ten... To chyba, nie wiem, ta rodzina chce więcej... A czekajcie, ja sobie zobaczę, co to są. To fioletowe. Czy to buraki, czy co? Tak, buraki. A szkoda, że to nie zrobili jako czerwone, nie? Bo buraki głównie są chyba czerwone. A tu mogę coś zbudować? Czy za dużo? Za mało desek. Mhm. Jakbyśmy trochę drzew pościnali.
Ile tam im jeszcze zostało jagód? 90 do zerwania. A to B jeszcze rośnie. Dobra, na przykład tutaj zwolnimy dom i pójdzie tutaj zbierać. Jedna osoba wystarczy, moim zdaniem, na razie. I tak tego kamienia na razie nie sprzedajemy, bo ja chcę wywozić tak po 30 tego kamienia, bo oni to jednak długo robią, ten kamień. Nie wiem, czy on jest tak ciężki w obróbce, czy po prostu im się nie chce. Ale jak będziemy mieć jeszcze dodatkową własną żywność w postaci, myślę, że chyba chleba. Nie? To można chleb robić. Tak, chlebek. Jak będzie chleb, to będzie życie.
Spat it in my face.
Pamiętajcie, chleb jest najważniejszy. O, mają świnie. To pytanie, czy oni będą je zabijać? I na przykład tutaj wstawiam, bo na razie tu w dużym spichlerzu nie ma. Chyba że postawią jako rodzina dla siebie coś, jakiś tam swój. A tutaj jest... Czekajcie, można tak i odtąd tu. Jakoś to wygląda tak nawet dobrze. Także to co, no tutaj se robią. Kasa to czasami wpływa. Jakby myślą o wypalarnia wapnia? Co to jest? Robotnicy wypalają zaprawę z wapnia. A jak się robi zaprawę w tej grze? Tu mamy oczywiście, tu mamy zakład murarski. No glina nie mamy. Kuźni nie. Posiadłość. 20 desek. Aha, to będę mógł im robić ten, podatki. Podatki tam będą ważne na coś chyba. Coś w tej grze tam wpływają. Podatki. Mam kasę i mogę na coś wydawać.
Last stay with his prick.
I co, oni się wbudowali?
Tak, a czemu tu nie ma... O. A czemu ten nie ma żarcia? A ten ma. O to tu chodzi. Jak jest tam na targu? Takie tu pusto. A czemu? Czemu nikogo na targu nie ma? Niby na targu jest jedzenie. Jedzenie nam wystarczy na 14 miesięcy. 175 jagód jednego krzewu. Na ile mieszkańców? Ile to jest? Nie ma czy. 9. 9 mieszkańców na razie we wiosce. I każdy ma jakąś pracę. Ziemie są trapione przez suszę. Aha. Bo nie pada, no to jest susza. Zobaczcie, jak trawę wypaliło. Dobra, wiecie co? Mamy sierpień. To żeby im już nie zaszkodziło, to niech robią już tam coś.
Why do I have to carry this alone?
Nie, niech tam coś się bawią. Niech ścinają mi drzewa. Tylko nie zaznaczę gdzie. Gdzieś tutaj niech zaczną, bo tutaj nie chcę, żeby mi zwierzyna nie zwiała. A tu aż tyle ścieli? Czy to uschło? Nie gadajcie, że tak uschło. Czy to czekamy na deszcz? To niech tam człowiek sobie ścina. Ale uschło. Kiedy to padało ostatnio? O nie, ten krzew jedzenia też uschnie. Pewnie.
Why do I have to carry this alone?
No, pewnie tak. No, to wszystko usycha, zobaczcie. A mogę jakiś upgrading tu zrobić? Nie. Produktywność 53%. No dobrze. Ale tam nikogo na razie nie ma. Jak tam z jedzeniem mają ten? Ten ma, ten ma. Dobra, już się naprawi.
Why do I have to carry this alone?
Dobra, tu mamy jakieś świnki. Tak, świnie, nie? Tu byłem? Tak. Tutaj jakieś buraczki sobie rosną, a tu nie możemy nic. Bo tu nic nie chcą. Może im kościół wybudujemy. Gdzie ten kościół jest? Tutaj. Desek nam brakuje. Mhm. A tu dół na trupy.
No, tego nie chcemy chyba tu na trupy. My chcemy być uczciwym państwem i budować republikę. Taką małą. A tutaj ten teren jest taki niewykorzystywany. Tutaj bym, nie wiem, poszedł. Tu na pewno działalność pól. Na pewno tak, żeby nie wycinać drzew. Bo drzewa to jest przyszłość tej grze, zwłaszcza że to jest susza. No i nie mają co ciąć. Oni w ogóle tam mają coś?
This is heavier than
By uciąć, czy nie? Nie wiem, czy oni idą gdzieś tam ciąć? Muszę zobaczyć. Czy jak jest susza, to nie mogą. Nie no, rąbię coś tam. Coś tam porąbię sobie. Dobra. Opału trzeba trochę narobić, bo na 6 miesięcy to mało. Wiadomo, że teraz nie wykorzystają tego.
This is heavier than it looks.
Ale później tak. Nie, tutaj jakby co widzowie.
Bring this here, move that there, on and on.
Mamy jednego ludzika, to tutaj nie chodzi, że tu jeden człowiek pracuje, nie? Tylko tu chodzi o to, że jeden człowiek to jakby jedna rodzina, nie? Że w rodzinie masz, nie wiem, 4 osoby, nie? No to 4 osoby pracują w kamieniołomie. I na przykład, nie wiem, dwie rąbią kamień, nie?
Oh, this is heavier than it looks.
Kilofami. Dwie wywożą tam do spichlerzu, czy tam gdzieś. Nie, nie do spichlerzu, do składu. To się to nazywa. A w spichlerzu jest mięso? Nie ma. Oni tych świń chyba nie zabijają. O co tu chodzi? Co tu mają? Tu mają tarcze jakieś. Tylko że my gramy na razie bez... No ja dawno w to nie grałem, więc nie gramy z botami, że z walka, walka. Później zmienimy save'a. Ale najpierw to, nie? Dokończmy. Trzeba się tu rozbudować.
Bring this here, move that there, on and on.
Dobra, ja wam będę kończył odcinek, bo co mam wam tutaj więcej pokazać? Nie wiem, widzimy się jak... O, mamy pierwsze mięso, zobaczcie, wieprzowina. A to tylko dwa. O matko, jak mało.
I to dopiero po takim czasie. No dobra, widzowie, ja kończę. Wy to zobaczycie 8 stycznia. I życzę wam, jeżeli oglądają mnie dzieci, to życzę wam miłego powrotu do szkoły i powodzenia. Siema, cześć.